Także siemaneczko, siemeczki, jestem Palion, a dziś zrobimy sobie kontrakt na A K czterdzieści siedem sedno zamieszania. Robię kontrakt oczywiście z okazji urodzinowej, jak tam widzieliście w y, nazwie odcinka. Y, dzisiaj są moje urodziny, dzisiaj jest siedemnastego grudzień. No, także zrobię sobie kontrakt, który jest warty dziesięć euro w tej chwili. Potem te skiny tanieją, ale ten A K też jest teraz drogi, dwadzieścia euro kosztuje. No i może nam też dropnąć P dziewięćdziesiąt za trzy euro, nie wiem jak się nazywa, chociaż nie, tu jest jakieś P dziewięćdziesiąt od-, obrobione drewno i, i ten, i autonoob też za dwa euro, więc no, no zobaczymy. Także my tu już jesteśmy przygotowani. Już my tutaj dajemy to do kontraktu. Zobaczymy, co nam się wylosuje. Ale normalnie emocje są naprawdę. Dobra. No oczywiście zamazujemy sobie całe to jak zwykle. Pewnie się denerwujecie, nie zamazuj albo coś takiego. Nie, ja sobie to muszę zamazać. Dla was to nie jest wydatek, ale dla mnie no trochę. Narysujemy sobie Illuminati, chociaż trochę krzywe. No niech będzie. Dobra, tu jakieś te promienie. Dobra. Napiszemy, no oczywiście po-, podpiszemy A K czterdzieści siedem S dno za i trzy kropeczki. No i please Gaben. Sił to co to jest, żeby zamazać. Jeszcze raz napiszmy Gaben. A jak nie, nie dasz Gaben, to po prostu nie wiem co ja. Nic ci nie zrobię niestety, ale dobra. No, także ziomeczki, to jest ta chwila moich urodzin. Mam nadzieję, że to będzie poszczęścione, że mam dziś urodziny. Także zobaczymy. Lecimy. Lecimy. Omygy, omygy, proszę, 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 proszę. Proszę, proszę, proszę. Proszę, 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 proszę. Jakie gówno. Boże święty, czy ty to widzisz? osiem euro w dupę. W urodziny, fajnie, fajnie się bawimy. No nic. Gówno, pewnie field tested. No. No Boże, dlaczego? Dlaczego? No nic. Ziomeczki, my się będziemy żegnać. Niestety nam się nie udało. My się będziemy z wami żegnać. Ja się będę, nie my, tylko ja. Także do zobaczenia, do następnego kontraktu. Musi tu być dużo łapek na, na, te, na pocieszenie mnie. No, do następnego odcinka. Cześć!